Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jest 15 sierpień,
Cześć, witamy w pięknych okolicznościach przyrody.
godzina 6. Jest to kolejny odcinek z serii W poszukiwaniu mieszkańców Redy, można byłoby tak powiedzieć. Dzisiaj będziemy szukać pstrąga. Jak wiadomo, okres ochronny tuż, tuż. Niedługo już nie będziemy mogli łowić tej pięknej ryby. Dlatego staramy się te ostatnie 2 tygodnie wykorzystać. Może pokażemy w końcu jakąś ładniejszą sztukę.
Miejmy nadzieję, że się coś uda złowić.
Dzisiaj w ruch pójdą obrotówki, twisterki.
Tak, dzisiaj obydwoje uzbroiliśmy się w spinningi.
Ty na co?
Ja dzisiaj na ultralighcie spinningu, czyli małe obrotóweczki, małe paproszki. Na plecach też wziąłem ze sobą muchówkę. Co prawda nie zamierzam na tym odcinku jej używać, ale w razie W sobie ją wziąłem. Myślę, że na spinning tylko dzisiaj wyłącznie będziemy łowić.
Będziemy przemieszczać się na odcinku od mostu na ulicy Orzeszkowej przy osiedlu Fenikowskiego w kierunku Redy. Tam mamy zostawione drugie auto, także nie będziemy się tracić czasu na powrót. Po prostu cofniemy się tutaj samochodem i wtedy już się rozejdziemy każdy w swoją stronę. No co?
No jest godzina 6 rano. Dopiero co przyroda budzi się. Miejmy nadzieję, że ryby też już się obudziły i że w najbliższym czasie uda nam się coś tutaj zaczepić na wędkę.
Do zobaczenia później.
No to właśnie jesteśmy w punkcie wyjścia.
Czyli w punkcie A, gdzie zaczynaliśmy, słuchajcie, po półgodzinnej <laughs> przeprawie, po tych wszystkich tutaj gąszczach i tak dalej, jesteśmy cali obsypani jakimiś, kurczę, roślinnościami. Nie szło w ogóle przechodzić. Żałujemy z Mateuszem jednej rzeczy, nie wzięliśmy maczety. Co prawda ja wygląda, jakbym miał maczetę, ale nie jest to maczeta.
Albo jakiejś piły motorowej.
Nie wiem. Przeszliśmy dosyć no taki ładny kawałek. I tak jak widzicie, jesteśmy <laughs> w punkcie, gdzie zaczynaliśmy, czyli rzeka zrobiła taki zakręt i szukamy jakiejś drogi w ogóle, żeby dojść do łowiska, bo w tym miejscu, gdzie byliśmy, to może rzuciliśmy dwa razy przynętą, nie było nawet możliwości podejścia do linii brzegowej.
Sporo odcinek, sporo odcinek. Czyli koło mostu.
Przejdziemy dalej. Chyba znajdziemy.
Szukamy miejscówki, żeby rzucić przynętę.
Na razie szukamy, gdzie jest rzeka.
<laughs> Właśnie jestem w miejscu, gdzie woda dosyć mocno zwalnia swój bieg. W takich miejscach zawsze lubię puścić jakiegoś wolno pływającego woblera. Teraz mam zamiar założyć mniej więcej coś takiego. No nie wiem, liczę na to, że to może przyczynić się do tego, że coś dzisiaj padnie.
Ogólnie staram się nie łowić dłużej na jednego woblera niż kilkanaście rzutów. Staram się kombinować z tymi woblerami, zmieniać kolory, pracę tej przynęty. No nie wiem, teraz będę próbował na taki wobler Salmo. Przednia kotwiczka jest czerwona, ster też czerwony. Może akurat na tym odcinku ten wobler okaże się tym szczęśliwy. Kamerę na wypadek, gdybyś wpadł, nie?
<laughs> Dziękuję ci bardzo. Na wypadek, gdybyś wpadł. Rozumiem, że chcesz nagrać spektakularny wypadek, tak? Dobra. Podaj mi kamerę. Chyba że chcesz nagrać swój spektakularny wypadeczek.
<laughs> Nie mam zamiaru go mieć.
<laughs>
Dobrze, że nie wziąłem trampek, tak jak chciałem.
Japonek. No.
Jest pierwsza rybka. Co to? Pstrąg?
Pstrąg. No już.
No jak na razie chyba największy, co?
<laughs> No coś takiego. Powiedzmy, że to jest malutki pstrążek, ale ładnie ubarwiony, zobacz. No niestety nie mam gdzie go jak wrzucić, także muszę w brutalny sposób.
Teraz może pod moje stanowisko podpłynie. <laughs> Graty, graty.
Dziękuję.
Na co?
No na muchę. Wyciągnąłem muchówkę, bo na spinning nic się nie działo, a widziałem dosyć fajne wyjścia do suchej muchy. Założyłem co prawda suchą muchę wcześniej, ale niestety nic się nie uwieszało. Zmieniłem na nimfę. I na nimfę, tak jak widzieliście, mały pstrążek chwycił.
No, to czekamy na więcej teraz. Idę po wędkę, bo tam zostawiłem daleko.
Okej.
<laughs> Piękny brań przed chwilą, no niestety. Aj, puścił. Kuźwa. Proszę bardzo. Mały pstrąg na woblerka. W pierwszym rzucie.
Ale się zapiął. Dzięki. Taki maluszek. No i teraz wypuścimy maluszka. Odpłynął. No właśnie, przed chwilą było kolejne branie. Tam pod tymi drzewkami, które właśnie widzicie. Całkiem ładne puknięcie. No niestety rybka spadła. No to już druga dzisiaj, która spadła. No niestety jakoś tak się zapinają ciężko, albo to ja może źle zacinam. No ale widać, że się coś dzieje, łowimy dalej. Mamy jeszcze chwilę czasu, także mam nadzieję, że jeszcze pokażemy wam jakąś ładną rybkę. No, odcinek, który pokonujemy dzisiaj, jest wyjątkowo ciężki.
Przeprawowy, że tak powiem.
Ta, w chwili obecnej wylądowaliśmy wśród koni na stadninie.
Bardzo. Zobaczcie, jakie piękne łono przyrody nas otacza. Piękne konie koło stadniny, wolno biegające. Jest przepięknie, przepiękna pogoda. Fakt faktem, że bardzo trudno się przeprawia tutaj. Nieraz musimy praktycznie wchodzić do wody i chodzić po drzewach, ale dajemy radę.
Ważne, że jest fan.
Znajdujemy się właśnie za mostem na ulicy Rzecznej w Redzie.
Dalej niż planowaliśmy dojść.
Przy koniach jesteśmy.
<laughs> Przy stadninie. Część dalsza. Słuchajcie, musieliśmy ominąć spory kawałek rzeki. Z tego względu, że były ogrodzenia od stadniny koni i nie szło przejść. Musieliśmy przechodzić między galopującymi koniami. Było zabawnie, przysympatycznie. Mateusz się najął trochę strachu, ale żyjemy, <laughs> jesteśmy po drugiej stronie, także idziemy jeszcze kawałek dalej.
Nie miałem cukru ze sobą.
Miejmy nadzieję, że tu jakieś fajne miejscóweczki się znajdą i coś jeszcze uda się złowić.
Dobra, to zobaczymy, co tam będzie dalej. Po prostu przejdziemy kawałeczek, tyle ile nam starczy czasu. Jest godzina 11, także jeszcze trochę nam zostało wolnego. Spróbujemy jeszcze coś pokazać.
Jasne. Kolejny mały potokowiec. O, na muszkę zapięty. Oj.
Dobra.
Dobra, wyrzucam go.
Właśnie wybiła godzina 12. Jak widzicie, wędki już mamy zwinięte. Muchówka Marcina też już w tubie. Co można powiedzieć o dzisiejszym dniu? No, zdecydowanie wyprawa jedna z najtrudniejszych, jeśli chodzi o przeprawę. Bardzo ciężko miejscami było się przedostać z miejscówki na miejscówkę, bo no, to zresztą sami widzieliście w filmie. Momentami musieliśmy wchodzić do wody, chodzić po krzakach, drzewach. No ale w efekcie myślę, że jest to pokazać. Trzy takie średniej wielkości, no może dużo powiedziane, pstrągi. Dwa niezacięte, które spadły. Myślę, że to całkiem niezły wynik jak na...
Tym bardziej, że dwie metody, bo Mateusz spinning i ja złapałem na muchę, na nimfę. Także dwa na nimfę, jeden na woblera. Także nie były to jakieś wyśmienite okazy, niemniej jednak w naszej rzece to i takie okazy cieszą. Niemniej jednak co Matyś, spędzony mile dzionek, jestem pozytywnie zmęczony, ale naprawdę już jestem zmęczony. Od godziny tam piątej chodziliśmy praktycznie, piąta, szósta tak zaczęliśmy, tak?
Troszkę nas komary pogryzły. Ciekawe, czy nie mamy żadnego kleszcza.
Nie, komary chyba ciebie, bo ja tam się wypsikałem.
Mam słodką krew. <laughs>
<laughs> Wypsikałem się preparatem w wędkarskim świecie dosyć dobrze znanym. Mówię tutaj o preparacie Muga, także na komary jakby co to polecam. Jest ich tutaj cała masa, a ja jakoś wychodzę praktycznie bez szwanku, gdzieś tam krwiopijca jeden bądź dwa mnie dopadły nasze tutaj kaszubskie wampiry. Niemniej jednak, mówię, pozytywny jak najbardziej wypad sobotni, dopołudniowy. Teraz jedziemy najprawdopodobniej na jakiś obiad. Cóż możemy więcej dodać, Mateusz?
Nic nie można. Ryby były, konie były, rzeka była, było fajnie było, tak.
Konie były, fan był, <laughs> był fan. Momentami może i dobrze, że niektórych rzeczy nie zobaczycie. Między innymi spektakularne <laughs> lądowanie Marcina do wody. <laughs> Było takich kilka zabawnych sytuacji. Na całe szczęście się nie nagrały. Albo to Mateusz nie zdążył wyciągnąć kamery, albo to kamera gdzieś stała, albo po prostu go bądź mnie nie było.
Najważniejsze, że nagrane są brania. To, co ma być nagrane, to jest, także
O nie, no oczywiście, oczywiście. No bo któż by chciał oglądać <laughs>
film wędkarski.
wpadkę Marcina do wody? No chyba nikt, prawda? No, tyle możemy dodać. Kolejny odcinek z serii W poszukiwaniu mieszkańców Redy uważam za zakończony. Mamy nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę.
<laughs> Mieszkańcy Redy znalezione.
Tak.
Znaleźliśmy mieszkańców Redy.
Gdybyście chcieli coś dodać od siebie, Pod spodem, pod filmem, w komentarzach możecie napisać parę słów.
To na razie, cześć.
Cześć, cześć.
Dobry.
I jak bierze coś?
Tu jeszcze kumpel chciał powiedzieć parę słówek, że co chciałeś? Aha. Nic nie chcę powiedzieć.
Nie, czekaj, on mi powie na ucho. No. Zapraszamy na kanał Wędkarskie Eskapady.
A drugi kolega coś do serca też? Tak jest. Mówi, że gówno bierze. Końskie gówno.